Się, że pan Krzysztof Kononowicz w swoich wypowiedziach odnośnie osoby wyżej wymienionej kwalifikuje się na oddział psychiatryczny w trybie natychmiastowym
No.
oraz należy zaważyć, co następuje. Zaocznie odbyło się posiedzenie o ustalenie daty umieszczenia pana na oddziale psychiatrycznym w Choroszczy.
Tak.
Pan z uwagi na swoją niepoczytalność zasłużył na wyżej wymienioną decyzję. Jak może pan wspierać społecze... Jak może pan wpierać społeczeństwu, że pan startował na prezydenta, że zasiadał pan w Sejmie,
Przepraszam bardzo. Przerwę. Ja startowałem na prezydenta, niech pan Truskolaski nie kłamie. I razem e, startowaliśmy na prezydenta miasta. A nie pisz e, jakiś tam widz podpisany, że ja nie startowałem. Tak, ja startowałem.
że był pan ochroniarzem służb policji. Skoro pan każdego dnia, no że byłeś w służbach policji.
Ochroniarzem policji? A, e, byłem ochroniarzem. To ja bez przerwy potwierdzam.
Skoro pan...
A jeszcze chcę dodać do pana Tadeusza Truskolaskiego i zapytać się przez maili, bo nie chcę odpowiedzieć listownie, bo tak jak Donald Tusk umyka się. I jeszcze chcę, do, dowiedziałem się, panie Tadeuszu Truskolaski, i chcę zadać panu pytanie akuratne, czy to prawda jest, że pan się przeniósł do Pałacu e, Ślubów, aż na samą górę, a stoją przed drzwiami e, ze Straży Miejskiej i mówią, cytuję, nie ma mnie? Proszę mówić. E, wyjechałem, a jeszcze dowiedziałem się, że pana, pan siada na krzesełko albo na fotel, sio i na górę niosą, bo tam windy nie ma, to sio i czterech osoby niosą, a reszta stoją na dole ze Straży Miejskiej. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, cytuję, ale bo to słowa byli od jednego człowieka, nie mogę wymienić imię i nazwiska, dlatego, że on się obawia, yy, że jak coś takiego i panu pomogą. Tak, i panu pomogą w jednej sprawie. Nie będę mówił w jakiej sprawie, ale to wiadomo, że byli drzewka na ulicy Lipowej Lipy, nie ma lip. Panu on pomagał. Domyśl się pan, o kogo e, ja mówię teraz. Panie Tadeuszu Truskolaski, ja pana nie obrażałem, nic.
Ja mówiłem prawdę i zawsze mówię szczerą prawdę do pana. A ja przychodziłem, chciałem z panem porozmawiać do Urzędu Miejskiego. Raz pana zastałem w Urzędzie Miejskim i pan mówi, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu. Do zastępcy pan mnie odesłał. No ja poszedłem do zastępcy, zastępca też nie przyjął mnie. No, trudno się mówi. Takich e, jak ja, którzy robią e, rzeczy dobre, e, nawet e, Meksykano Jarek powiedział, e, wybuduj wiadomo co, e, żeby nie siedzieli ludzie na murkach. Ja wybudowałem,
Ale dobra, to czekaj, ja listę przeczytam, a ty, a ty mi o murkach, o placu zabaw.
ale czekaj, daj mi dokończyć. Czekaj, daj mi dokończyć. E, ja wybudowałem ten plac i tablica jest nie moja, ale jest innej osoby, która nawet kroczku nie zrobiła do innych pańskich instytucji.
Dziękuję, teraz da- dokończę, dobrze?
Dobra.
Mm. Że był pan ochroniarzem służb policji. Skoro pan każdego dnia w stroju Biedronki przemierza swoje pomieszczenia domowe, jak i gospodarcze, to jest kpi- kpina, aby taki ktoś miał sprawować władzę. Pan sam nie potrafi uporządkować swojego życia. Jest pan zaniedbanym człowiekiem z własnego wyboru. Brak uzębienia, brak higieny osobistej, nieporządek, w jakim pan eksponuje swoje nagrania, są skutkiem niewyrażania zgody na to, aby reprezentował pan jakiekolwiek wyższe stanowisko w urzędach, jak i w Sejmie. Ukończył pan zasadniczą szkołę zawodową z wynikiem miernym, co też wyklucza pana do obejmowania stanowisk, jakie pan wpiera ludziom. Powołuje się pan na adwokaturę, gdzie nie posiada pan nawet uprawnień do tego, aby być mecenasem. Otóż zna pan adwokata pana Marka J. Borodo, ale tylko dlatego, że reprezentował pana w sprawach sądowych. Był to pełnomocnik z urzędu, nie wyboru. Wstyd jest, że pan takie bzdury opowi- opowiada, kłamie, wymyśla. Tak nie wygląda osoba, która utożsamia się z kimś na stanowisku. Na co pan, no co, no co pan sobą reprezentuje? Ano brudnego, bezzębnego, robiącego pod siebie człowieka, który nie potrafi się wypowiedzieć oraz ułożyć prawidłowo zdania. W związku z wywiadu, jakie Przesyła nam M O P R, pan Bartek oraz jego partnerka, zwana potocznie Czarną Szprychą, powie- powiedzieli, jak pan się zachowuje, że u pana w pokoju jest jadłodalnia, W C oraz pokój sypialny. I ty śmiesz obrażać pana prezydenta, który wybudował drogi, który robi wszystko.
Już? Już przerwę.
Proszę.
Przepraszam bardzo, panie Tadeuszu. Tak, e, teraz ten człowiek, który pana popiera, to, proszę pana, jest panem przyjacielem. I panie Tadeuszu Truskolaski, i panie kochany mój, ten e, z maila, nie wymyśli pan żaden bzdur, że ja obrażam, że ja tak. Nie, ja nie obrażam pana Tadeusza Truskolaskiego. Same powiedzieliście i same mówicie, że to jest łotr. Łotr, łotr, łotr. No i co teraz? Dlaczego wy nie mam pisma, listu od was, że ja zadałem pytania dla was i dla pana Tadeusza, kto do kogo się przyłączył? Czy Warmia do Mazurów, czy Mazury do Warmii? Proszę odpowiedzieć na ten listownie pytanie moje. Ja czekam, bo nie wiecie nawet historii. Jakie oceny mieliście z historii, z geografii? Chyba nieodpowiednie. Chyba mieliście inaczej pały. Bo kiedyś były dwójki, to nazywali, my nazywali pały w szkołach. To mieliście pały.